Witam. I zimowo się zrobiło. Idę się przejść, zobaczyć, co tam się zmieniło. Jak widzicie, biało. Fajnie, bo dawno nie ten chociaż sypie już. Może pociąg będzie jechał. Jeszcze nigdy nie udało mi się nakręcić, jak jedzie pociąg. O, tu jakieś zwierzątko sobie kopało. Idziemy do mostu. Taki spacerek. Obiecałem sobie więcej teraz chodzić. Wiecie, żeby kondycji nabrać, zrzucić kilogramy. Cel jest spory do końca roku. No ale zobaczymy. Tu macie ten domek bezdomnych, ale nie wiem, czy teraz ktoś tam nocuje. A przejść się warto. Ustaliłem sobie kroki, chociaż te kroki to psinca tam daje. Po prostu trzeba wyjść i chodzić. A dwa, że fajnie sobie poprzechodzić, oglądać, co się zmieniło. Ludzi nie ma jak zwykle. Siedzą w tych domach, grzeją, a później kaszel. Bo oni kaszlą, bo oni kaszlą, po lekarzach chodzą. Jak cały dzień się siedzi w domu, no to tak jest. No, może jakaś puszka będzie, butelka. No, widzę, nowe śmieci już przybywają. Nowe worki.
Stwierdziłem, że raz na tydzień będę przychodził i tak etapami. Najpierw plastyki. Zawsze, żeby jedną torbę wynieść. No nie da się wszystkiego wynieść, bo tu są też grube rzeczy. Ale tak jak tu leży butelka, to zawsze ten po zimie się weźmie. Będę wracał się, to kilka butelek wezmę, żeby trochę zawsze ze sobą zabrać. Wiecie, dzisiaj 5, jutro 5. Codziennie kilka i zniknie. Idziemy oczywiście w znane miejsce. No i teraz dłuższe filmiki będą, pamiętajcie. Krótsze pogawędki. I tam z rozbierania może też krótsze będą. To zależy. Cel w następnym roku będzie na drugą przejść stronę. No, zobaczcie, jak to wygląda. Te drzewa muszą mieć lat. Wysokie. Most kolejowy. O, deska rozwalona. A młodzi to marzą. Idziemy się przejść tutaj. Jest chyba -1. Może te butelki weźmiemy. Zaraz zobaczymy. Zapalniczka rozwalona. To pióro od czego? Moim kotom wezmę do zabawy.
7 zł. Moje koty uwielbiają się piórami bawić. No ciekawe, czy są ślady do miejsca mojego ulubionego. Nie, nie ma śladów, ale idziemy się przejść do końca lasku. O, tu butelka. O, butelki plastikowe weźmiemy dzisiaj. Zrobimy tak, że będę brał tu kilka butelek, tu kilka butelek i tam kilka butelek. To zawsze będzie czyściej, bo puszki wątpię, że będą. Bo już teraz taka pogoda, że nie będą pić na dworze. No ktoś powie, po co? Po co tu kilka, po co tam kilka? Ale słuchajcie, raz, że to robię dla siebie. Dzisiaj widzicie, nos mam cały zatkany, to zaraz źle się oddycha. Tu pierwszy papierek, weźmiemy go od razu po chipsach. Już kilka śmieci mam. To nie tak, że nie brałem. Tak leżało, to wziąłem. Ale zacznę tu od początku, żeby tu wziąć kilka, tam kilka. No, ciekawe, czy będzie widać.
Widzicie, nic tu nie widać za bardzo dzisiaj. No ale to tak. Wiecie, może wy zauważycie coś szybciej niż ja, bo to różnie bywa. Tu jest po Tigerze jedna butelka, widzę. To ją weźmiemy. O, dwie są nawet. Gdzie tu pod spodem są, tylko to nie słychać. Bo tu są szklane, ale dzisiaj szklanych nie biorę. Rękawiczki mam, żeby nie było. O, tu jest butelka. I tam tu, co była ta niebieska, wezmę. To jest ich pełno, zobaczcie. Ktoś powie, że nie ma. Są pod śniegiem. Ciekawe, czy uda się to wyzbierać. No, gdzie ta niebieska butelka ominąłem? Z torów. Chyba ominąłem. A tak to jest, jak człowiek gada, nagrywa, jeszcze chce zrobić porządek. No to nic, no tu leżą. Nie, tu jest. Widzicie? Tu leży.
Gdyby tak z 5 osób zarobiło, jak ja teraz. I codziennie, kiedy jest czas, to rzeki by były czyste, spacer by był ładniejszy. Ale mimo, że dużo ludzi o tym mówi, dużo, dużo ludzi o tym mówi, psin co to daje. O, puszka, nie widziałem jej nawet. No, zawsze to czyściej. Idziemy teraz w kierunku tamtym, tam jeszcze kilka wezmę i wyrzucę do kosza. Kurde, co zrobić? Tak trzeba się też zachować. Inni wywalają śmieci, no ale chociaż śnieg jest. Mówię, przejdę się, bo fajna pogoda. Jeszcze tylko do sklepu trzeba podejść. Ale sam nie wiem, czy iść, czy nie. Chleb jeszcze mam. Na dzisiaj starczy. Jutro jest niedziela. Wy będziecie, nie wiem, kiedy obejrzycie ten filmik. Oczywiście jutro też pójdę. Ale nie wiem, czy będę nagrywał. Codziennie to samo nagrywać. Że przyjdę i butelki zabiorę.
Nie, raczej nie. Może coś innego, jakąś inną trasę weźmiemy. Ale zamierzam częściej w tym roku chodzić i trochę zabierać tych rzeczy. Tak, to jutro inną trasę zrobimy. A ja będę tu przychodził co jakiś czas i sprzątał. Może jeszcze przejdziemy się kawałek prosto. A mogłem dookoła iść może. Widzicie, tak zawsze coś. Ktoś powie, weź worek większy i ten. Ja mieszkam w bloku. Jakby ktoś zobaczył, że ja donoszę śmieci, chociaż u nas w większości idzie mieszanych. Zresztą segregacja u nas jest do dupy. Przyjeżdża jeden i zabiera wszystko. Oni mówią, segregacja jest. No, ciekawe gdzie. No ale co zrobić? Trzeba się słuchać mądrzejszych ludzi. Płacimy coraz więcej i niby segregacja. A my segregujemy, a przyjeżdża jeden i zabiera wszystko. No. Ale jeśli od góry się nic nie zmieni, to na dole też będzie tak samo. Bo jeśli ktoś by widział, że przyjeżdża maszyna i bierze, segreguje, to ludzie by segregowali. A u nas tylko tak naprawdę szkło, plastyki, to znaczy butelki plastikowe, to są osobno, kosze dwa. Później jest jeszcze na karton i później pisze suche, zmieszane, coś tam, a i tak zabierają to jednym. Przyjeżdża po papier, to nie powiem nie zawsze, ale w większości na papier, jak podjeżdża taki niebieski, to zaraz zabiera i wszystkie kosze.
I to jest segregacja według tej firmy. O tyle źle, że tu jest tylko jedna firma, no to oni dyktują cenę tak naprawdę. Idziemy jeszcze prosto zobaczyć, tak żeby był 40 minut filmik. Więc zastanawiam się, po co ludziom robić pod górkę, mówić, że jest segregacja, której nie ma. Rzadko się zdarza, żeby przyjechał i zabierał wszystkie kosze osobno. On przyjeżdża i zabiera suche, zmieszane i kartony. I tak co tydzień. A nawet jak to zgłosić, to nie wiecie, gdzie to mają. No właśnie. W 4 literach. Bo ja już kiedyś pytałem się, jak to jest z tą segregacją u nas. No. Jest segregacja, jest. I tak się trzeba trzymać. Taka była odpowiedź. Cóż. Widzicie, pruszy ładnie. A może nie widzicie tego, nie wiem. O, tu jest butelka. To zaraz z powrotem będę brał. Bo tam do tych drzew idę i z powrotem. Nabijam kroki, jak to mówią. Tu leżą, pod spodem jeszcze są, ale poczekam, aż to odstaje trochę. Bo idą deszcze. To oczywiście już ktoś wywozi popiół. No będzie trzeba kiedyś z magnesem przyjść. Małym. A jak kupię sobie duży, to będę chodził z dużym. No tak jest dookoła działki ogródkowej. A idziemy tam do tych drzew trochę dalej może. Nawet.
Ślizgo jest, to też nie chcę brać dużo rzeczy, bo można glebę zaliczyć. Wiecie, zaskoczyło ich. Działeczki. No, jeszcze kawałek przejdę dalej. Myślałem, że tutaj, ale no i wieje bardzo. To z powrotem nie będę nagrywał, tylko będę szedł, bo będzie pod wiatr. Dlatego idę teraz, żebyście trochę zobaczyli, jak to wszystko wygląda. O. To obracam się i wieje pewnie. O, to tyle. Miał być dłuższy filmik, wyszedł krótki. Cóż, powodzenia. Zostawcie łapki, zostawcie komentarz, a najlepiej suba. Powodzenia.